Hejka moi drodzy! Dzisiaj pospacerujemy sobie po pustyni i pokażę wam, co na niej jest fajnego. Na pustyni myślicie, że nic nie ma, ale warto to przemyśleć. Bo łazimy sobie po pustyni, widzimy villagers, zgadza się? No i wchodzimy do jednego z domów. Coś widać? Nie, tylko same książki, stół. Ale jednak prawda taka nie jest. I spotkacie inne villagers na pustyni. Na przykład nie ty, nie chodzi mi o te. Jeśli spotkacie jakiekolwiek inne villagers na pustyni, coś innego, jakieś inne, nie te akurat, bo ja wam pokażę, które. Tam są, jest dużo domków, to warto tam iść, bo tam możecie znaleźć obsydian, na przykład sztabki złota, jabłka, chlebki, ale nie złote jabłka, bo wiem, że każdy by chciał złote jabłka w Minecrafcie. To teraz pokażę wam, nie robimy inaczej przejścia do otchłani. Przejście do otchłań pokażę wam, jak ja sam zrobię bez przejścia. Tylko taki ten z tego zrobię. Jest to, jestem na pustyni w górach. Nie, w górach, nie pustyni. To są góry pustynne w Minecrafcie. Na razie nic nie ma, ale te villages są naprawdę fajne. Bo widzicie taki domek i myślicie, co to jest. Pomijasz to, ale nie jest taka prawda. Bo jeśli tam dojdziecie i się przyjrzycie dokładnie, to możecie pomyśleć, że nigdy takiego czegoś nie widzieliście. Więc warto tutaj wejść i sprawdzić, czy nie ma jakichś cennych rzeczy. Jak skrzynię, bo tutaj znalazłem ostatnią skrzynkę. Oni tu coś knują. No i tak samo ten zamek. Też kiedyś na, na pustyni widziałem ten zamek i niby nic to nie przedstawiało, a na samym szczycie, gdzieś tutaj dokładnie, była jakaś skrzynia. No właśnie teraz coś pokazuję, to może gdzieś tu jest. Oj, nie wiem. O, o, serduszko. To jest fajne. Oko kresu nam oferuje. Czat. To zawsze warto tutaj wejść i sprawdzić, co oni nam oferują. Ty. Diamentowy kilof. Oferuje nam diamentowy kilof. Niestety nie mam tyle szmaragdów, więc niestety się nic z nim nie wymienimy. Więc przyjdźcie tutaj koniecznie, żeby się z nimi powymieniać na różne rzeczy. Co robisz?
Co powiesz? Nie, dziękuję. Yy, ty też nie, dziękuję. A tutaj jest taki mały domeczek. Pustynia. Na pustyni nic innego nie ma. Tylko kaktusy, jakieś sadzonki i tyle. Teraz idziemy tam w górę, moi drodzy. A nic. Tu jakieś piaskowce, tralala. Nie, tam nie będzie skrzyni, moi drodzy. Jeżeli wskazuje się skrzynia, to gdzieś coś na pewno jest. Zbieram też piasek. Mówię, że pustynia nie jest najgorsza, bo na pustyni jest piach. A jak cię przyciśnie, to wiesz, co się dzieje. Piach się zbiera tak samo jak ziemię oraz żwir. Tam jest jakaś studnia. Lepiej tam iść sprawdzić, bo no, wiecie. Na pustyni jest dużo różnych rzeczy, które pomijacie, a nawet nie jesteście świadomi, co tam jest. Studnia z wodą. Tutaj nic nie ma, więc nie musicie tam wchodzić w ogóle. Zwykła studnia. Sprawdzam, czy na górze nic nie ma, ale nie. No, chociaż nie, nie są nudne kaktusy na pustyni, bo można je zebrać, upiec i mieć barwnik. Ale też jest minus w tym, że kują. Jak to kaktusy. Przygoda na pustyni. Mi się wydaje, że przygoda na pustyni wam się podobała. No to wpadajcie, żeby zrobić przygodę w tej zimowej krainie. Pa, pa!